Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie nagle rezygnują ze swoich przyjaciół nie z powodu okrucieństwa, ale jakby była to ich domyślna reakcja? Psychologia wskazuje na tak zwany avoidant attachment. Osoby z tym stylem przywiązania często dorastały, wiedząc, że bliskość lub wrażliwość nie są bezpieczne, więc budowały mury ochronne wokół swoich emocji. Kiedy relacje zaczynają wydawać się zbyt intensywne lub pojawia się konflikt, ich układ nerwowy interpretuje to jako zagrożenie i zamiast się przychylić, wycofują się. W tym sensie ignorowanie nie zawsze polega na nielubieniu kogoś, ale na dbaniu o siebie. Dystans ochronny wydaje się bezpieczniejszy niż wrażliwość, ale ma tę wadę, że pozostawia drugą osobę zdezorientowaną i zranioną, podczas gdy osoba unikająca pozostaje uwięziona w cyklu izolacji. Uzdrawianie pochodzi ze zwiększania świadomości, uczenia się komunikowania dyskomfortu zamiast znikania i zrozumienia, że bliskość nie musi oznaczać zagrożenia, może oznaczać bezpieczeństwo. Rozwój i połączenie.